Pompeczki dla widza, płacę dwa dolary za pompeczkę, to chyba uczciwa cena. Kurde, no jeśli legit, to można by coś popompować. Yone bez lisza robi clear w trzy trzydzieści. Yone dżunglę. Dobra, przekonałeś mnie. Sprawdźmy to. Let's try this. A ten pink zawsze był niebieski? Nie, nie, nie. A może mogę zostawić tego kilka. Kurczę, czy jest sens podchodzić topa? Dobra, spró-, spró-, a, spróbujmy. Czy nie miała W? Na to wychodzi. No raczej nie wierzyłem, że to pyknie. Czemu nie czytają czatu Arku czy Rybson? A po co czytać ten czat? Ja niekiedy zerknę, coś popatrzę, ale też nie czytam. Wysyłajcie mi donaty, to będę czytał. O to chodzi streamerem po prostu, dlatego nie czytają. Czemu ją w dżungli? Bo jest presezon i gramy byle czym. Bo nie ma co grać jakichś kurde tryhardowych pików w presezonie i się pocić. Bo po co to? Która hydra? No ta lecząca jest aktualnie turbo O P. I na większość czempionów aktualnie jest dobra. Czy jest sens? Ma flesza znowu.
Oh no!
O kurde, ale ograł. No brawo dla niego. Trzeba na Niko mieć jaja, żeby zrobić taką sztuczkę. O co chodzi w aktualnym lesie? Co warto bardziej robić? Las czy gankować? O kurde, no niewiele się zmieniło tak naprawdę, jeśli chodzi o las. Niby jest inaczej, ale tak naprawdę cały czas jest mniej więcej tak samo. Dobrze se farmić, ale też wiadomo, coś trzeba przygankować raz na jakiś czas. To zależy, jakim czempionem grasz. I też no masz presezon aktualnie, więc możesz po prostu grać w tę grę i nie, niekoniecznie się przejmować tym, czy jest win, czy, czy nie, prawda? Jak się bawię, bawię w będzie Hearthsteela. No tak sobie, kurczę. Tak sobie. Ale jakiejś turbo tragedii nie ma, to się emaksuje, nie? Tylko smuci mnie to, że ten patch, na którym teraz gramy, będzie trwał trzy tygodnie. To jest lipa. I nie wiadomo, czy Riot to znerfi. Jakimś mikropatchem czy coś. I chyba się nie zanosi. Cały turet? Raczej tak. O kierwa. Hmm. A P Twitch. Zadziwiające. Ty, ta R K mi nie weszła na cooldown w ogóle. Jak to jest, że na takim Yone nie wchodzi R K na cooldown? Po czymś takim, co ja zrobiłem. A na Jarvana wchodzi, co? Ale dymańsko. O kur...
To niemożliwe.
O kurde, jednak. Jednak Kejluwa support O P.
Nara. Kayle ma ulti. Gramy to. O ku... Tutaj trafiłem. Masz erkę? Wierzę w ciebie. Dobra. No cała ta akcja opierała się na tym, że Kayle mnie zultuje. Na szczęście to zrobił. Więc git. Boże, strasznie szybko trzeba klikać na tę Jonę. Ja opierdylam. Jakie to są... Trzeba mieć A P M-y po prostu. Na tej postaćce. Czy Fiddle ma erkę? O kurde. No chyba nie wygrywam tego. Nara. Okej. No czy warto było za kurcze wilki ryzykować tyle pieniędzy, żeby oddać? Chyba nie. Pompeczki dla widza, płacę dwa dolary za pompeczkę, to chyba uczciwa cena. Kurde, no jeśli legit, to można by coś popompować. Aczkolwiek plecy mi napierdzielają dzisiaj. Jakoś się obudziłem i napierdzielają plecy. No niestety tak się... Tak to wygląda, jak się ma trzydzieści lat, przykro mi. Ale to pogrzebem zrobił, dobra? Żeby się tak mówić? Aha, tylko czekaj, bo ja chciałem jakoś kamerę przestawić. Sensownie. Ja mam taki burdel tutaj, że masakra. O, chyba ginę. Chyba bym wolał boczka pierwszego robić, tak mi się wydaje, zamiast tego tego anti-heala, Kayle ma ulti. No i git. A raczej stop. Czemu kupiłem anti-heala? No nie, no to jest dużo leczenia. Fiddle leczenie, Yasuo leczenie, Sivir co się będzie leczyć. No i to nie jest złe raczej tutaj, moim zdaniem. No i ktoś napisał, że trzeba ten, że Zeal jest dobrym przedmiotem jako pierwszy. No to jak widz mówi, trzeba słuchać. Aha, że tylko Zeala miałem kupić? Ups. Nie, to bez sensu. Nie, no jak już robić jakiś item, to do końca. Hmm. O, kurwa, myślałem, że coś się tam przejść. Czy, czy dociąłem? Kurde, klikałem żerkę. Anti-heal w tej grze nie działa. Łopie, czekaj, zaraz zobaczymy. Okay. Enemy Healing Reduce trzysta siedemdziesiąt, ty mówisz, że nie działa? Proszę cię. Kurde, to, że się trzeba przestawić na tego Smite'a tysiąc dwieście, to jest uff, tyle czasu. Chociaż nie, czekaj, ten Smite dziewięćset był przez rok w sumie, tak? Czemu oni zawsze dżunglerom tak robią pod górkę te zmiany? Co rok musimy się uczyć czegoś nowego. Okej, mam dobry back teraz.
Yuumi można grać w dżungli? No nie, no bo bez przesady. Ty, ja zapomniałem o shitbow. A dobra, okej, jest git. No tylko, że ja Quivera nie kupiłem. O kurwa, zapomniałem o Quiverze. Ups. Czy Junks jest w dżungli dobry? Nie wiem. Ale podobno można grać niemalże wszystkim w dżungli, więc może jest dobry. Ale domyślam się, że Junks na topie pewnie byłby lepszy ogólnie. No to chodzi o to, że po prostu na topie raczej zazwyczaj uda ci się mieć więcej yy, kaski po prostu niż na lesie. Stąd się to bierze.
Witamy w kolonii.
I'm dead. No, przesadziłem. Zapomniałem o Tiku, no właśnie zapomniałem o Quiverze. <laughs> A już leciałem do tego, do Infinity Edge'a. Ale i tak ma Infinity Edge'a skończę już. Najpierw na to wygląda. Oj, chyba za późno. Chociaż jest Kayle. Dobra, jolo. Leci Fiddle, może? Nie ma zoni w ogóle. Lecz się, lecz się. I surrender. Ale długo trzeba czekać niekiedy po surrenderze, nie? Niekiedy jest, to jest dziwne właśnie. Niekiedy też surrendera i jest dosłownie sekunda i koniec, a niekiedy jest właśnie siedem sekund i koniec. Od czego to zależy, nie mam pojęcia. A, pompki miały być. Ty, no dobra, trzeba by przypompować, tylko kurczę. Czekaj, bo ja mam tutaj taki bajzel. Boże, odpalanie dużej kamery będzie wstyd, chuj. Ogarnę trochę, żeby to jakoś wyglądało w kadrze. Patrzcie, co jest za mną w ogóle. Pokażę wam coś. Cały czas jest tutaj młot obok mnie. Żebym pamiętał o tym, że muszę go w końcu złożyć. A, właśnie, a propos tego młotu, to w ogóle nie ten weekend, ale następny. Jest duża szansa, że to będzie ten weekend, gdzie będzie składane Lego. Jest taka szansa. Widać to? Jest dobre? Chyba skarpetka tu jeszcze jest. Ile powinno być tak mniej więcej? Ile, ile zrobię pompek? Ja sobie nie wiem, ja nie wiem, ja raczej nie robię pompek w ogóle. czterdzieści, trzydzieści, dwadzieścia, ja pierdykam, co jest? Aż tyle? Zrobię pięć. Dobra, robimy. A jeszcze k***a, dzisiaj mówiłem, tak mnie napierdala, akurat plecy mnie tutaj napierdalają, no. No i chuj, nie wstanę. Tylko liczcie. dwadzieścia chyba?
O kur... trzydzieści, tak? O kur... No i chuj, nie wstanę.
Och, chłopie.
trzydzieści dwa? Nawet nie policzyłem dobrze, o kur... Jo dupia.
Jest moc, już się bałem, że poleciałem grubo X.
U. Jednak nie oszukał widz. Dziękuję, dziękuję. Źle zrobiłem połowę? Co? To zawodowo było przecież.